Dzień dobry. Nazywam się Zbigniew Kozłowski. Jest mi niezmiernie miło, że będę mógł krótko przedstawić Państwu, jak korzystać z plików edukacyjnych dla nauczycieli przygotowanych do prowadzenia zajęć zdalnych w szkołach podstawowych. Jak wszyscy wiemy, przygotowanie zamkniętych lekcji w jednej spójnej prezentacji jest dla nauczycieli bardzo pracochłonne i czasochłonne. Spisany zakres wiedzy i opis jednego konkretnego tematu przedstawiony według założeń programowych daje możliwość na prowadzenie atrakcyjnych zajęć zdalnych. Prezentacje zostały przygotowane z myślą o nauce zdalnej, ale mogą być również wykorzystane podczas prowadzenia zajęć w trybie mieszanym lub stacjonarnym. Każda prezentacja poświęcona jest jednemu wybranemu działowi, na przykład matematyka dla klasy czwartej, dział ułamki zwykłe, czy język angielski dla klasy siódmej, dział sposoby wyrażenia przyszłości. Materiały należy pobrać do siebie ze strony Centralnego Domu Technologii. Każda prezentacja znajduje się pod oddzielnym linkiem. Prezentacje zostały przygotowane w programie PowerPoint. W jednym pliku znajdą Państwo zakres materiału z całego działu z wyszczególnieniem tematów. Przed wykorzystaniem danego pliku prosimy o dokładne zapoznanie się z materiałem oraz z samą prezentacją tak, żeby dokładnie wiedzieli Państwo, czego się mogą spodziewać podczas prowadzenia lekcji. Jak to się mówi potocznie, proszę się przez nią przeklikać. Prowadzone przez siebie lekcje mogą Państwo dostosować do swojego tempa i zakresu. Jeśli uważają Państwo, że prezentowany materiał jest zbyt pojemny, mogą Państwo ingerować w jego treść, zmniejszając lub zwiększając jego zawartość. W każdej chwili istnieje możliwość zakończenia prowadzenia zajęć w określonym miejscu i rozpoczęcia prezentacji materiału na następnej lekcji. Wykorzystane animacje działają zawsze po tak zwanym kliknięciu myszką i nie ma niespodzianek pojawienia się kilku obiektów. Strony, na których uczeń sam musi popracować z materiałem, posiadają swój zielony znak w prawym górnym rogu z napisem Ćwiczenia. Na początku każdej prezentacji spisaliśmy raz jeszcze wszystkie niezbędne detale związane z każdym przedmiotem. Mam nadzieję, że przygotowany materiał będzie pomocny w prowadzeniu zajęć. W imieniu Fundacji Polskiego Funduszu Rozwoju, Centralnego Domu Technologii i Cezarego Fortuny, autora projektu, życzę Państwu powodzenia.